Z tej strony Angela. Witam Was w mojej serii Vinted bez lukru. Dzisiaj myślę bardzo ważny odcinek. Będzie to bowiem dziesięć pułapek Vinted, które czyha na ewentualnego sprzedającego. Słuchajcie, tu nie będzie cukru, lukru, tu nie będzie słodzenia, tu nie będzie mydlenia oczu. To będą suche fakty, których znajomość może zdecydować o tym, czy na Vinted zarobicie, czy stracicie. No to co, lecimy? No więc tak, pierwsza pułapka to zasada jednego konta, która głosi, że każdy uczestnik Vinted może mieć tylko jedno konto prywatne. Weźmy sobie pod uwagę na przykład sytuację, w której, nie wiem, chcemy sobie podzielić swoje produkty na kategorie. Powiedzmy na jednym koncie sprzedawać odzież, na drugim, nie wiem, dodatki jakieś. Albo ktoś z rodziny zaproponował nam pomoc, więc otwieramy drugie konto, na którym ta druga osoba będzie mogła sprzedawać nasze produkty. No i tu mamy pierwszą dupę. W sensie <laughs> Vinted nie pozwala na założenie więcej niż jednego konta, w związku z czym mam tu prawdopodobieństwo, jest ogromne prawdopodobieństwo, graniczące niemalże z pewnością, że Vinted zablokuje Wam obydwa konta. Mało tego, kiedy dostajemy blokadę na konto, bana, w dużej, z dużą pewnością mogę stwierdzić, że pewnie każdy otworzyłby po prostu nowe konto. I tu kolejna dupa, bo jeżeli na Vinted zostaliście wykreśleni, wykluczeni raz, to nie macie prawa powrotu. Możecie owszem się z nimi użerać, możecie wypisywać, możecie z nimi się kontaktować i błagać i prosić o przywrócenie i może będziecie mieli powody do tego, aby zostać przywróconym. W każdym bądź razie jest to dosyć ciężki proces i jeżeli Vinted Wam nie przyzna racji, że faktycznie bezprawnie Wam zamknęło konto, to po prostu nie macie już powrotu na Vinted. Po prostu Was już tam nie ma. Co najgorsze, tracicie to, co budowaliście najprawdopodobniej miesiącami czy latami. Tracicie opinię, tracicie swoją wiarygodność. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tracicie również pieniądze. To, co było w balansie Vinted, po prostu przepada. Regulamin jasno mówi, że pieniądze, które były na koncie, które zostało zablokowane, zostają w posiadaniu Vinted. A ponieważ przystępując do udziału w tej stronie zaznaczyliście tego ptaszka, że akceptujecie regulamin, odcięliście sobie możliwość zrobienia czegokolwiek innego w tym temacie. Możecie się jedynie na to zgodzić.
Kolejną pułapką jest tak zwany status sprzedawcy. Słuchajcie, bo jeżeli sprzedajecie na Vinted regularnie, albo sprzedajecie dużo rzeczy, drogich rzeczy, lub jeżeli w ogóle wasza działalność na stronie internetowej będzie bardziej przypominała działalność firmy niż osoby prywatnej, jest ogromne prawdopodobieństwo graniczące niemalże z pewnością, że Vinted um, zmusi Was do przejścia na status profesjonalny. Warto podkreślić, że to jest jeden, to jest jedyny wyjątek, kiedy jedna osoba może mieć dwa konta. Jedno prywatne i jedno profesjonalne. Co to oznacza dla nas sprzedających? No, kolejne spore zmiany. Po pierwsze, kupujący w wersji podstawowej, kiedy jesteśmy zwykłymi sprzedawcami, ma dwa dni na zgłoszenie, że produkt jest no, w jakiś tam sposób niezgodny z opisem lub niezgodny z jego oczekiwaniami. A jeżeli chodzi o zwrot produktu, to też są bardzo ograniczone rzeczy, z jakiego powodu może zwrócić. W sensie nie może zwrócić produktu, bo nie podoba mu się kolor, czy ewentualnie rozmiar, który myślał, że będzie pasował, nie będzie mu pasował. Wtedy nie ma możliwości takiego zwrotu. Jeżeli chodzi o przejście na status osoby profesjonalnej, w sensie sprzedawcy profesjonalnego, tu kupujący ma czternaście dni na zgłoszenie, czy wszystko na, w sensie, czy wszystko jest ok z produktem, co odwleka w czasie uzyskanie przez nas pieniędzy, plus musimy akceptować zwroty niezależnie od tego, z jakiego powodu one są zrobione. No niestety, ale wymaga od nas tego Vinted. My tak naprawdę nie mamy wyboru. Jeżeli dostaniemy wiadomość, że musimy założyć status profesjonalnego sprzedawcy, aby kontynuować sprzedaż, jeżeli nie zrobimy tego i będziemy kontynuować sprzedaż, raczej na sto procent Vinted po prostu zablokuje nam konto. A co warto wspomnieć, blokada konta równa się utrata wszystkiego, włącznie z pieniędzmi, które nadal nie zostały wypłacone z naszego konta Vinted. Także uważajcie, kochani, to wydaje mi się dosyć, dosyć ważna wskazówka. O pułapce numer trzy w sumie już troszeczkę napomknęłam. Pułapką numer trzy jest blokada konta. No i słuchajcie, tutaj troszkę wniknę w ten temat, żebyście trochę bardziej mieli przybliżone, co może się ewentualnie wydarzyć. Słuchajcie, do tego, aby Vinted zablokował Wam konto, szczerze dosyć niewiele potrzeba. Wystarczy, że podejrzewa, że podejrzewa, że na przykład podaliście na Vinted nieprawdziwe dane, za to jest jak najbardziej można dostać blokadę konta. Jeżeli zgłaszają Was na przykład kupujący, że no nie wiem, robicie coś niezgodnie z regulaminem Vinted, czy zachowujecie się w nieodpowiedni sposób. Jeżeli nie przeszliście weryfikacji swojego portfela Vinted na odpowiednich stronach, jak się to powinno robić przed pierwszą um, sprzedażą. Jeżeli cokolwiek się wydarzyło, co zaniepokoi Vinted, mają oni prawo bez uprzedzenia, a czasami nawet bez wytłumaczenia, wyjaśnienia, zablokować wasze konto na stałe. No i teraz tak, utrata konta to jest jedno. Wiadomo, tracicie swoje oceny, tracicie um, swój jakiś tam prestiż, tracicie kontakty, tracicie transakcje, które mogły być w toku, ale najbardziej bolesne jest to, że tracicie pieniądze, które mieliście na koncie Vinted. Niestety tych pieniędzy nikt wam nigdy nie musi oddawać, bo to według regulaminu, który sami podpisaliśmy. Każdy z nas, kto sprzedaje na Vinted, czy kupuje nawet na Vinted, każdy z nas ten regulamin podpisał, a jest tam wyraźnie napisane, że w ramach ich działań korekcyjnych te pieniądze zostają tak jakby ich własnością. Także proponuję też Wam, jeżeli chodzi o radę taką ode mnie, jeżeli nawet macie konto, jeżeli nawet robicie wszystko tak, jak powinno być, wypłacajcie każdy, nawet najmniejszy grosz, bo nie znacie dnia ani godziny, a niestety, jak widać, można sprawdzić na, na socialach, gdziekolwiek, niestety takie sytuacje pojawiają się, mają miejsce. Owszem, można się od tego odwołać, ale po pierwsze, wszystko to trwa, a po drugie, naprawdę nie ma pewności, czy Vinted przywróci wasze konto. Obstawiam, że w większości przypadków raczej nie. Pułapka numer cztery dotyczy e, wszystkich naszych danych i treści. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to, co wrzucacie na Vinted, swoje zdjęcia, swoje opisy, nawet częściowo swoje dane, wszystko to w momencie pojawienia się na stronie Vinted, od momentu, od kiedy uderzy w serwer Vinted, wszystko w tym momencie w pewnym sensie przechodzi na własność firmy.
What a fox!
To oznacza, że nic, co do tej pory było prywatne, wasze, co było wynikiem waszej jakiejś tam pracy, nie jest już wasze. Słuchajcie, Vinted może używać wszystkich waszych materiałów, zdjęć, opisów, jakichś tam danych z profili. Może używać tego w celach marketingowych, reklamowych, może nawet do szkolenia A I używać tego wszystkiego. Słuchajcie, wasze zdjęcie może się pojawić na przykład na, na banerze Instagrama, może się pojawić na reklamie na Vinted. My nie mamy na to żadnego wpływu, a co więcej, nie dostaniemy za to ani złamanego grosza. Jaki jest tego powód? Powód jest prosty. Zgadzając się na regulamin Vinted, a raczej na jego przestrzeganie, podpisaliśmy swoim, w sensie nie podpisaliśmy, zaznaczyliśmy, ale no podpisaliśmy się swoim imieniem, nazwiskiem, że tego regulaminu przestrzegać będziemy, a regulamin jasno mówi o tym, że to, co trafia na Vinted, jest już również własnością firmy.
Pułapka numer cztery dotyczy e, wszystkich naszych danych i treści. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to, co wrzucacie na Vinted, swoje zdjęcia, swoje opisy, nawet częściowo swoje dane, wszystko to w momencie pojawienia się na stronie Vinted, od momentu, od kiedy uderzy w serwer Vinted, wszystko w tym momencie w pewnym sensie przechodzi na własność firmy. Co oznacza, że nic, co do tej pory było prywatne, wasze, co było wynikiem waszej jakiejś tam pracy, nie jest już wasze. Słuchajcie, Vinted może używać wszystkich waszych materiałów, zdjęć, opisów, jakichś tam danych z profili. Może używać tego w celach marketingowych, reklamowych, może nawet do szkolenia A I używać tego wszystkiego. Słuchajcie, wasze zdjęcie może się pojawić na przykład na, na banerze Instagrama, może się pojawić na reklamie na Vinted. My nie mamy na to żadnego wpływu, a co więcej, nie dostaniemy za to ani złamanego grosza. Jaki jest tego powód? Powód jest prosty. Zgadzając się na regulamin Vinted, a raczej na jego przestrzeganie, podpisaliśmy swoim, w sensie nie podpisaliśmy, zaznaczyliśmy, ale no podpisaliśmy się swoim imieniem, nazwiskiem, że tego regulaminu przestrzegać będziemy, a regulamin jasno mówi o tym, że to, co trafia na Vinted, jest już również własnością firmy. Pułapka numer sześć to odpowiedzialność. Nie wiem, czy kiedykolwiek się nad tym tak zastanawialiście. W każdym bądź razie, jakby zrobić takie ogólne podsumowanie, to wychodzi na to, że we wszystkich możliwych transakcjach, w których bierze udział kupujący, Vinted i sprzedający, sprzedający, czyli my, którzy sprzedajemy na tej stronie, jesteśmy jedynymi odpowiedzialnymi osobami za wszystko. My jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby opis był poprawny, żeby zdjęcia wykazywały wszystko, co powinny wykazać. My jesteśmy odpowiedzialni za spakowanie paczki, za wysłanie paczki. Mało tego, nawet jeżeli paczka zostanie uszkodzona przy dostawie, w sensie kurier mu szkodzi, czy gdziekolwiek cokolwiek się stanie, nadal my jesteśmy za nią, za nią odpowiedzialni. I uwierzcie mi, osobie jako osobie, która sprzedaje od półtorej roku bardzo, bardzo regularnie, niestety, ale sytuacje takie się zdarzają, że kurierzy zepsują coś po drodze i zepsują, zgubią, cokolwiek. To my jesteśmy tą stroną, my sprzedający, którzy na wstępie, na pierwszym miejscu jesteśmy uznawani za winnych. I to nasza w tym głowa, żeby się wytłumaczyć z tego, co ewentualnie się stało. Jeżeli przykładowo kurier zepsuje paczkę, firma w sensie Vinted nie kontaktuje się z kurierem. Firma kontaktuje się z nami, żebyśmy my udowodnili, że ta paczka faktycznie w momencie, w momencie opuszczenia naszych rąk wyglądała inaczej, niż otrzymał ją kupujący.
Czyli nie kurier tłumaczy się z tego, jak tą paczkę traktował po drodze, tylko my tłumaczymy się z tego, czy aby na pewno daliśmy ją w lepszym stanie, niż dotarła do osoby, która kupiła produkt. Także pamiętajcie, wszystkiemu na Vinted winien i za wszystko odpowiedzialny jest sprzedawca. Trzeba się tego nauczyć i trzeba żyć tak, trzeba pracować tak, aby to było na naszej uwadze. Punkt siódmy, a raczej pułapka siódma, to wysyłka produktów, S N A D, czyli produkty totalnie niezgodne z opisem i co najgorsze podróbki. No więc tak, jeżeli chodzi o wysyłkę, tak jak powiedziałam we wcześniejszym punkcie, za wszystko jesteśmy odpowiedzialni my, czyli sprzedający. I teraz są dwie, dwie sytuacje, w których, yy, znaczy jest więcej takich możliwości, ale to są dwie sytuacje, w których najczęściej kontaktuje się z nami lub z Vinted kupujący. Pierwsza sytuacja to właśnie ten S N A D. Um, oznacza to produkt, który zupełnie nie jest zgodny z tym, co było opisane lub co było na zdjęciach zamieszczonych na Vinted. No i teraz tak, tak jak powiedziałam wcześniej, Vinted z góry zakłada, że wina leży po naszej stronie. I to my musimy się wytłumaczyć, czy faktycznie kupujący ma rację, czy na przykład pominęliśmy coś w opisie, czy na przykład zrobiliśmy zdjęcia, które nie obrazują faktycznego produktu. To my jesteśmy za to odpowiedzialni. Jeżeli w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od momentu otrzymania produktu kupujący zgłosi właśnie, że produkt jest niezgodny z opisem, my musimy dalej zdecydować, co z tym faktem zrobić. No i tak naprawdę to już zależy od nas. W każdym bądź razie no, opcji mamy niewiele. Mamy możliwość albo oddania pieniędzy za produkt, nie żądając zwrotu, oddać pieniądze żądając zwrotu, albo ewentualnie użerać się, że tak powiem, kłócić się nadal z kupującym za pośrednictwem Vinted, co w dużej mierze niestety nie przynosi żadnego efektu. Także nasze możliwości są bardzo ograniczone. Najgorszą opcją jest, jeżeli kupujący zgłasza, że otrzymał podróbkę. Na udowodnienie, że produkt, który wysłaliście podróbką, nie jest, macie tylko dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli wysłaliście torebkę i ta torebka jest autentykiem, ale kupujący stwierdził, że nie jest, to w ciągu dwudziestu czterech godzin od tego zgłoszenia musicie przedstawić rachunek, certyfikat, cokolwiek pokazujące, że produkt jest autentyczny. Jeżeli nie, szczerze, możecie nawet stracić konto. Takie właśnie zasady i taki właśnie szacunek panuje do sprzedających na Vinted.
No i teraz mój ulubiony punkt ósmy. Punkt ósmy dotyczy tak zwanego buyer protection, czyli ochrony kupującego. I wiecie co, nie będę się zbyt o tym rozgadywała w sensie teorii, co to oznacza i w ogóle myślę, że każdy zna ten termin. Ja chciałabym tylko powiedzieć tyle od siebie, że weźcie to pod uwagę, że jeżeli chodzi o wszelakie transakcje, które odbywają się za pośrednictwem Vinted, no wiadomo, zakup, sprzedaż, no ale z naszej strony, jako sprzedających, nam chodzi o sprzedaż produktów. W momencie zawarcia jakiejkolwiek transakcji i ewentualnych późniejszych problemów, pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. To kupujący płaci buyer protection. Jak sama nazwa, w sensie buyer protection, ochrony kupujących. Jak sama nazwa wskazuje, to chroni kupujących. I uwierzcie mi lub nie, ale jeżeli były jakieś sytuacje, w których coś się działo, w których produkt był niezgodny z opisem, w którym kupujący chciał po prostu mnie wyrolować, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków Vinted stawało po stronie kupującego. Na to, jakie szczegóły odnośnie tego typu sytuacji mogę Wam przytoczyć, będę chciała poświęcić jeden pełny odcinek, żeby pokazać Wam, jak naprawdę bezlitośni potrafią być ludzie, jak potrafią robić drugiego w ciula, że tak powiem brzydko, jak potrafią kombinować, że naprawdę za parę groszy czasami. I ja wiem, że nas teoretycznie te parę groszy nie zbawi, ale grosz do grosza jednak się zbiera prędzej czy później pewna kwota, tak? W każdym bądź razie, tak jak powiedziałam, to jest ochrona kupującego, nie Was. Nas, sprzedających, to w ogóle nie dotyczy. Numer dziewięć, pułapka numer dziewięć, to opinie i komunikacja z kupującymi. Dlaczego wspominam o opiniach? Dlatego, że po pierwsze, opinie na Vinted nie są w ogóle kontrolowane przez Vinted. Vinted nie ma kontroli nad tym, czy kupujący, nawet jeżeli był zadowolony z transakcji, nawet jeżeli był zadowolony z produktu, nie ma takiego zabezpieczenia, żeby ten kupujący nie mógł wystawić nam negatywnej opinii. Nie ma tu żadnej kontroli, żadnego zabezpieczenia i opowiem Wam, że miałam ogrom sytuacji, w których dostawałam może nawet nie, nie, nie zawsze najgorszą opinię, Ale obniżoną opinię z powodów takich, których naprawdę jak, nawet nie będę tego komentować. W każdym bądź razie to też gdzieś tam dam osobny odcinek odnośnie ocen, komentarzy, odnośnie wszystkiego. Pokażę Wam, jak to działa. W każdym bądź razie jest to ta część Vinted, która nie jest w ogóle przez nich regulowana. Miejcie na uwadze, że jeżeli macie jakieś niesnaski, jakieś nieporozumienia z kupującym i dokończacie tą transakcję, w sensie ta transakcja dochodzi do punktu, gdzie jest zakończona, nie jest skasowana, nie jest zerwana, nie jest anulowana, to ten komentarz tam ma prawo się pojawić. I uwierzcie mi, ludzie bardzo z tego korzystają. Piszą takie rzeczy, że naprawdę człowiekowi się w głowie nie mieści. Ja nie mogę powiedzieć, bo nie mam tych opinii złych bardzo dużo. Jest ich raptem kilka, na tyle mało, że przy ponad pięciu tysiącach opinii moja średnia i tak jest pięć zero. Mojej średniej w tej chwili nie, raczej nie jest w stanie ruszyć taki negatywny komentarz. Natomiast jeżeli ktoś przykładowo ma dziesięć opinii i z tych dziesięciu opinii trafią mu się dwa, ta-, dwa takie komentarze od takich typowych ciuli, którzy chcą po prostu zrobić komuś na złość, to dla takiej osoby to już będzie oznaczało duży spadek tej średniej oceny. A nie oszukujmy się, ludzie patrzą, od kogo kupują. Ludzie coraz częściej są świadomi tego, że muszą patrzeć, od kogo kupują, jakie ktoś ma opinie, jakie inni kupujący czy tam sprzedający mieli z tym kimś, no nazwijmy to, relacje. Także według mnie jest to bardzo duża pułapka, na którą my zawsze musimy uważać, o której zawsze musimy pamiętać. Pułapka dziesiąta to promocje i dodatkowo płatne usługi. Słuchajcie, Vinted, jak większość tego typu stron, ma możliwość reklamowania naszych produktów. Jest to bardzo, ale to bardzo uproszczona wersja reklam na innych stronach, takich jak chociażby na przykład eBay, czy nawet Facebooku, czy YouTubie, czy gdziekolwiek. Na Vinted sytuacja jest bardzo uproszczona. Mamy opcję dwie. Mamy opcję podbić jeden pojedynczy produkt za określoną kwotę na tydzień, bodajże, czy na trzy dni. Są dwie opcje. I druga opcja to jest reklama tak jakby całej naszej szafy, czyli wszystkich produktów jednocześnie, które mamy. I zawsze gdzieś tam jakieś losowe z nich się będą pojawiać potencjalnym reklamobiorcom. No i teraz tak, jeżeli chodzi o moje doświadczenia, ja powiem Wam tak, zacznę może od tego, że jeżeli cokolwiek się z Waszym kontem stanie, czy jeżeli promocja nie zadziała, czy że jeżeli na przykład chcielibyście coś zmienić w tej promocji, yy, na przykład przenieść podkreślenie, podbicie przedmiotu na inny przedmiot, nie jest to realne. Promocja nie zadziała, pieniędzy nikt Wam nie odda. Podbicie produktu nie zadziała, no niestety nikt Wam pieniędzy nie odda. Nie da się go przełożyć, nie da się zrobić z nim nic. Jeżeli Wam konto zablokują i teoretycznie kupiliście jeden dzień temu promocję na siedem dni, nic to nie zmienia. Nikt Wam pieniędzy za to nie odda. A teraz a propos skuteczności. Słuchajcie, Wykupiłam kiedyś, podkreślę, reklamę mojej szafy i wtedy wydaje mi się, że w miarę, w miarę ładnie to działało. W ciągu siedmiu dni, bo na siedem dni się wykupuje podkreślenie szafy, wtedy miałam powiedzmy takich losowych wejść, yy, uniwersalnych wejść ludzi, miałam ponad dziesięć tysięcy. To była piękna kwota. Ja wtedy faktycznie miałam sprzedaże, miałam ruch i faktycznie to się kręciło. Około dwóch tygodni temu kupiłam po raz kolejny podbicie szafy i powiem Wam, że bardzo się rozczarowałam. Płacąc prawie dziesięć funtów, no to na polskie no to będzie gdzieś tam, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt złotych, coś w tej granicy. E, przez siedem dni uzyskałam tysiąc wejść na moją szafę. Tysiąc. Mało tego, te grafiki, które pokazują nam, co osiągnęliśmy dzięki tej reklamie, pokazały mi wyraźnie, że z tej reklamy nie powstał ani jeden zakup. A podkreślam, że na koncie Vinted zazwyczaj mam dwieście trzysta produktów jednocześnie. Więc jest potencjał, zero korzyści z reklamy. Przemyślcie, czy nie lepiej się zareklamować gdzieś indziej, na przykład na socialach wrzucać reklamy i tam ewentualnie promować posty. Naprawdę to sobie przemyślcie. Dla tych, co bardziej wytrwałych, dziękuję za dotarcie do końca tej, tego filmu i wysłuchania moich takich personalnych opinii na temat tego, jakie pułapki chowa na nas Vinted. Słuchajcie, jeżeli planujecie sprzedaż, zacząć sprzedaż na Vinted, według mnie warto jest znać, e, znać te haczyki, te, te pułapki, e, żeby później się nie rozczarować. Ja niestety wszystkiego uczyłam się na własnych błędach. Szczerze uważam, że lepiej się nauczyć na cudzych, posłuchać kogoś, mieć jakieś doświadczenie, a dopiero potem samemu zanurzać, zanurzać się w coś, czego jeszcze nie znamy. No ja mówię, ja przeżyłam wszystko na własnej skórze. Bywało różnie. Bywały dni, kiedy naprawdę odechciewało mi się cokolwiek tam robić. Z racji tego, że na przykład Vinted potraktowało mnie źle, kupujący potraktował mnie źle, pieniądze za coś tam przepadły i w ogóle. Jestem teraz na pewno o dużo bardziej um, doświadczona w tym temacie, mam na pewno dużo większą wiedzę. No i postanowiłam się też z Wami podzielić, dlaczego by nie, dlaczego nie podpowiedzieć komuś, jakich błędów należy unikać i jak się ich ustrzegać. Słuchajcie, myślę, że warto sprzedawać na Vinted, ale warto się też bardzo, bardzo, bardzo pilnować. Jeżeli chodzi o moje rady na temat tego, jak to zrobić od A do Z, na pewno powstanie na ten temat filmik. W następnym filmiku dotyczącym Vinted bez lukru naszej serii będę opowiadała o moich dochodach, ogólnie o Vinted od zaplecza, jak to wszystko wygląda i jak to wygląda z mojej strony, jak ja to ogarniam. Także zapraszam na kolejny odcinek, to na pewno. A jeżeli nie chcecie go przegapić, zapraszam do subskrypcji tego kanału i włączenia powiadomień. A póki co miłego dnia Wam życzę i owocnych sprzedaży na Vinted.